Poznajcie czeską firmę, która zmienia stare opony w nowoczesne panele akustyczne. Zamiast na wysypisko trafiają na ściany, a dokładnie na ekologiczne ekrany dźwiękochłonne, które tłumią hałas przy autostradach i torach kolejowych. Firma Egoe Noba stworzyła te innowacyjne panele z przetworzonych opon samochodowych. Do produkcji 1 metra kwadratowego potrzeba pięciu opon samochodów osobowych. Firma dzięki panelom nie tylko zmniejsza hałas w miastach, ale też ratuje tysiące ton gumy przed spaleniem lub składowaniem. Jak podaje czeska firma, to nie są zwykłe bariery, one są wytrzymałe i odporne na pogodę, łatwe w montażu, zaprojektowane z myślą o estetyce przestrzeni i w pełni wpisane w filozofię zero waste. To świetny przykład, jak śmieci stają się zasobem, a inżynieria spotyka ekologię. Zamiast problemu rozwiązanie. Czy przyszłość miast może być cicha, zielona i zaprojektowana z recyklingu? Czesi pokazują, że to możliwe. A jeśli lubisz takie wiadomości, zapraszam Cię do obserwowania Dziennika Optymisty.